Kinga Rusin nie zamierza wracać do telewizji. Kinga Rusin obecnie przebywa na kolejnym wyjeździe. Okazuje się, że gwiazda wcale nie zamierza wrócić do Polski. Czy jeszcze kiedyś zobaczymy ją w telewizji? Kinga Rusin dokładnie rok temu zakończyła swoją pracę w śniadaniówce Dzień Dobry T V N. W tym czasie zdecydowała także, że razem ze swoim partnerem Markiem Kujawą, z którym związana jest od jedenastu lat, przeprowadzi się na Malediwy. Tam spędziła wiele miesięcy, ale gdy pora deszczowa zmusiła ją do zmiany miejsca, prezenterka i tak nie wróciła do Polski. Teraz zwiedza Czarny Ląd. Kinga Rusin nie wraca do Polski. Obecnie Kinga Rusin razem z partnerem przebywają w Afryce, co chętnie pokazują w mediach społecznościowych. Ponadto tygodnik Życie na gorąco skontaktował się z osobą z otoczenia gwiazdy, która ujawniła jej plany na przyszłość. Szybko nie zobaczymy Rusin w kraju. To jednak nie koniec. Kinga Rusin mimo nieobecności w Polsce, często udziela się na tematy społeczne i polityczne. Nie jest tajemnicą, że prezenterka nie popiera obecnego rządu i często go krytykuje. To także jest jeden z powodów. Oznacza to, że nieprędko zobaczymy Kingę Rusin na srebrnym ekranie. Więcej o newsów gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie h t t p s w w w kropka instagram kropka com ukośnik pomponik kropka p l u.